Siemanko, witam się, mamy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy otóż w Stumble Guysa, starą grę, w którą grałem i miałem ponad tyle koron, że nie dowierzę, że sam nie dowierzyłem. Mam teraz cztery, jak widzicie. Tylko przez to, że właśnie, właśnie przez to, że mam, straciłem konto, usunęło, mój brat je usunął, bo miał to same konto. Myśleliśmy, że jak usuniemy na jednym telefonie, to na drugim się nie usunie. Myliliśmy się i tak straciłem konto. I przez cały rok albo przez całe dwa miesiące będziemy grać. Następnie, następnie i następnie. Będą trochę częściej się teraz pojawiały odcinki. I zdobyłem nową postać w Brawl Starsie, otóż Leona. Sama mam na imię Leon, więc dobrze się składa. Kupiłem sobie, od, jak ktoś widzi, to kupiłem sobie karnet bojowy. Ja też dam ten. O. Chciałem was czegoś spytać, czy chcecie, żebym z widzem nagrał jakimś, z jakimś widzem nagrał odcinek. To tam piszcie w komentarzach, dodawajcie mnie. Duchedzik. Dodawajcie mnie, to jest w ogóle moje bardzo stare konto. No i następnie starcie przegraliśmy ser. Jak chcecie, to pamiętajcie, dodawajcie, bo kto nie doda, ten słabiak. <laughs> Nie no, żartuję, moi widzowie są najlepsi. Ostatnio będziemy, y, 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 proszę, zostawcie subika i łapeczkę, bo chciałbym dobić tysiąc subów, dlatego, bo chcę z wami live'a zrobić, porozmawiać sobie z wami trochę. Najważniejsze, żebyście się dobrze bawili na live, o to mi chodzi, żebyś, żeby moi widzowie mieli jak najlepiej. O to mi chodzi. Żebyście mieli jak najlepiej. Więc ja bardzo was proszę, dajcie subika na live'a. Będziemy tam zbierać na... Będzie tam akcja, gdzie będziemy zbierać na te... Będziemy zbierać na słuchaweczki. No w sumie na słuchawki mogę sobie kupić takie inne. I najprawdopodobniej będziemy zbierać na laptopa. Albo na... Piszcie mi w ogóle w komentarzach, co kupić, czy laptopa, czy komputer, bo ja nie wiem. No w sumie na laptopie. Ajajaj, na laptopie mam klatkę. A na... No nie, no nie będę. Jak oni się tak pchają, to się nie da.
Ech. Pamiętajcie, duchedzik. E, nie. Ech, chciałem was czegoś widzowie spytać, e, czy dobrze wam minęły ten, te dwa tygodnie wolnego? Dobrze, bo ja muszę, bo my mamy fajnie, mamy kurczę tak, że co nie, mieliśmy ten, ma, mieliśmy zadanie domowe, którego nie odrobiłem na te wakacje, które takie małe wakacje na dwa tygodnie coś tyle. I wiecie, co się stało? Nie odrobiłem zadania domowego, a ta pani nasza nic, nic na, nam nie zrobiła, nawet mi tej uwagi nie dała. Mamy fajną panią. No nie odrobi zadania. W sumie jest u nas taki jeden mój kolega, który po prostu nie umie mnożenia. Dawid. On tu w ogóle, on nawet, on to jest taki gość, który nawet telefonu nie używa. Po prostu, no normalnie on, on żyje tylko, wiecie czym? Planszówkami lub czymś tam. A, i widzowie, chciałem was czegoś spytać, czy nie chcecie tego. Czy nie chcecie na przykład, żebym pobrał sobie Fortnite'a i bym w sumie przeładował na konto takie specjalne, które mam. Dawid, mam tam skina za trzy, sześćset złotych, dlatego, bo ten skin jest, był tylko od pierwszego sezonu i tylko dało się go zdobyć, jeśli mieliście Xboxa One S. My mamy Xboxa One S takiego białego i tylko przez tego Xboxa dało się tego skina dropnąć. Jest to jeden z rzadszych skinów. Mamy jeszcze pana Glutka. Glutaska. Glutek to jest bardzo fajny skin, bo jest jeszcze pani Glutkowa, której nie mamy. Ale chciałem wam coś powiedzieć, że jeśli macie na przykład coś do zaoferowania Stumble Guysowi, to zaoferujcie im tak, żeby, nie wiem, jeśli ktoś ma czerwony nick, to zaofer- powiedzcie im, żeby zaoferowali jakiś skin nowego duszka.
Musi być jakiś nowy skin duszka, co nie? Każdy chyba chce, żeby był nowy skin duszka. No nie każdy, no dobra, nie każdy, ale jeśli ktoś ma czerwony nick i to ogląda, niech poprosi Stumble Guysa, żeby dodali nowego duszka. Niech dodadzą jakiegoś takiego, nie wiem, nową wersję, jeszcze niebieską na dodatek. Niebieską albo czerwoną. Tak będzie w sumie fajniej. To nie, nie zdążyłem! Puh. A, dlatego tak się przy... Ale ten labirynt jest. No. I widzowie, przez to, że jakieś dziecko powiedziało, że jak usuniecie konto, to na drugim telefonie to konto nadal będzie istnieć, to po prostu to nas oszukało. Jeśli będziecie szukać, jak usunąć konto z jednego, to nie to uważajcie, bo oni kłamią w internecie. Jezus, jak mi gorąco, jestem tuż pod kołdrą, bo jest mi ciepło, ale pod kołdrą jest za gorąco. I chciałem was czegoś, widzowie, spytać, czy, czy jak będziemy mieli live'a, jak będziemy mieli live'a, czy chcecie, żebyśmy zrobili tak, że za każd-, za, za ilość pieniędzy, live pięciozłotowy lub, lub takie inne, pod ilość kwoty, czy byśmy zrobili tak, że pod ilość kwoty musiałbym jakiegoś save'a zrobić, lub jeśli bym grał w Minecrafta, to bym musiał e, jakieś, jako ile, o, ilość osób tam zabić. Chcecie tak na live'ie? Jak będę miał kompa? Nie no, ja głupi jestem. Chcecie tak na live'ie? Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli będzie tutaj jak najwięcej łapek w górę, to znaczy, że chcecie. Mamy to pas. I ten odcinek trochę będzie taki, można powiedzieć, sponsorowany. Szybkie lub lepsze. Dawno nie grałem w Stumble Guysa i nie wiem, jakie tu aktualizacje są. Dawaj legendarny. Ajajaj. Już myślałem, że legendarny. Już myślałem, że legendarny, ale bardzo dużo się podmieniało, bo odkąd grałem w Stumble Guysa, to nigdy nie było czy czegoś takiego. Nigdy.
Nigdy nie było takiej aktualizacji mocnej, bo jeszcze grałem sobie jak tam ja mogłem. Jeszcze grałem, ale ten trochę jeszcze jestem. O, mamy w ogóle dziewięćset pięćdziesiąt tych. A to potrzeba pięćset, to ty. To idealu. Idealu. Dobra. Mamy tego dziewięćset akurat. Tu sobie troszkę pofarmimy. Jak widzicie, mamy świąteczne koło. Zdobywamy sobie to. Ja was widzowie bardzo, bardzo, bardzo chciałbym wam podziękować za prawie sto czterdzieści subskrypcji. Po tym odcinku może się jeszcze pojawi Brawl Starsa. Widzowie, ja was po prostu tak lubię, że nie mogę się powstrzymać od tego gadania do was, bo ja was tak lubię. Się nie da. Po prostu się nie da, ja was tak lubię. I pamiętajcie, subik musi być szary. Widzicie, to jest czerwony kolor na szary. Ba- bardzo bym chciał jakiegoś legendarnego w końcu, innego niż tego, którego akurat mam. To chyba to jest ostatnie koło? Czy to jest szóste? Czy dziewiąte tam? Ostatnie. O, to jest siedem, to już ukończyłem, to dwadzieścia jeden. Mogę... Tyle nie, czyli mogę... osiem, dobra, lecimy z ośmioma kolejnymi. O. No Jezus, jak mi gorąco. Widzowie, chciałem was czegoś spytać, czy właśnie... No nie mogę się powstrzymać od tego gadania. Czy, yy, czy po prostu jakbym na przykład wyjechał na wakacje. Czy wyjechał, jakbym wyjechał na wakacje, to nie? To czy nie zezłościlibyście się, jakbym nie robił odcinków, tak nie wiem, z pięć, cztery dni? No wie, nie robię odcinków już od miesiąca, dwóch, coś tyle. Ale no nie ma czasu za bardzo.
A i chciałem was bardzo wam podziękować za to, że... Po prostu dziękuję wam za to, że chociaż, że mój kanał jest do bani, subskrybujecie go. Bardzo wam dziękuję. Wiem, że mikron, mikrofon jeszcze nie jest taki dobry, ale niedługo sobie najprawdopodobniej kupię słuchawki z mikrofonem, będzie lepiej mnie słychać chyba. A i chciałem was spytać, czy kupywać Minecraft Premium, czy nie kupywać Minecraft Premium? Kupywać czy nie kupywać Minecraft Premium? Jezus, jak mnie głowa boli od tego. Ach, o, kitka. Super. Brakuje mi tylko pięciu. Ach, Ach, no nie mogę. Kupimy sobie tak, kupimy, kupimy. Za wielkie szczęśliwe kręcenie. Tak szczęśliwe, że drobny pana kurczaka. E, się was czegoś widzowie bardzo, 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 bardzo. To jest chyba ostatnia, ostatnie, jak was o coś pytam. Też napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym po prostu... Czy chcecie, żebym po prostu miał... Wiecie, no. Czy chcecie, żebym miał w końcu jakiegoś... Czy, czy powinni mi te... No, chciałem was spytać, czy oni powinni mi to oddać za to, że przez tego typa, przez którego po prostu straciłem konto, to czy napiszcie w komentarzach, czy oni powinni mi to oddać. Bo ja nie mogę po prostu wytrzymać od tego, jak ja jestem tak zezłoszczony przez to. Ale to dziś, to jest dziś na tyle, więc w kolejnym odcinku się widzimy. Na razie!
Como eu sou homofóbico, se a minha bitch é gay.